Gryzie, gryzie, gryzie. Dobra, powrót, powrót, bo mi neta wyrąbało.
Przegraliśmy, wygraliśmy różne składy.
Ej, masz jeszcze jeden metal?
Nie idę po
Ale czekaj, bo ci live twojego oglądałem. Włączyłeś świat już?
No, zostawiajcie od razu lajka, to może jakoś YouTube to...
Przepraszam.
Co? A, czy odpaliłem? Jeszcze nie.
Włączyłeś live'a już? Świat?
No, świat się włącza.
Live'a twojego oglądałem. Dobra, dołącz się. Ty mam jeszcze pracę tam nie zrobię.
A jesteś gotowy, żeby tam iść?
Coś do jedzenia sobie ogarnę.
Jesteś gotowy, żeby tam iść? Dobra, ja już idę.
A coś jest tam trudnego do robienia?
No, tylko żebyś miał puste kół.
W sensie do trudnego. Ale no.
Tak full puste.
No to najwyżej wyrzucam rzeczy. A, bo czekaj, bo grę zapisaliśmy, teraz prawie pełno. Poczekaj. Ej, zduplikowaliśmy itemy.
Serio?
<laughs> No. Ej, no way. Zduplikowałeś miecz dwa razy.
Ja to wiem, jak duplikować itemy.
No, co? No, czekaj, bo nie mogę wyjść z tego.
Wywaliło cię?
Z tego eku. Nie, nie mogę wyjść z eku. Co za... Normalnie... Nie, no to znowu jakiegoś crasha. Muszę jeszcze raz włączyć. Czekaj, to wyjdę. Może jeszcze raz duplikować.
Seba gra z nami?
No.
A ty jesteś kaszti.
Ja teraz szukam elytry i
Dobra.
No i w dupie mam to.
będę sprzedawał. Ej.
Gram z nami kasztanie garbaty.
Mapa.
Ciekawe, czy jeszcze raz się zduplikowało. Będziemy mieli potrójną ilość miedzi.
Teraz się powinno zduplikować, bo jak ty wlazłeś, to zapisałem grę. Ej, mam 24 miedzi.
No właśnie <laughs> mówię. Czekaj. No zduplikowały się. Ej, no way. <laughs> No to easy game.
Ej, masz metal, to zduplikujmy metal.
Nie, nie. Albo w sumie, jak tam chcesz.
A masz metal?
No to wyjdę ze świata. No włożyłem do skrzynki.
No i zapisałem teraz, spróbuj teraz wejść.
I <laughs> żeby ci na streamie nie za ten, nie zbanowali za propagowanie bugów.
Ale za co niby?
<laughs>
Aj, mordo.
Czekaj, zobaczmy.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Były nierówne składy. Idzie ktoś pod prysznic? Tylko nie było gdzie, nigdzie.
Dobra, jestem zacząć. Zobaczmy. Having issues connecting. Ale szmelc. Jeszcze raz muszę.
Jak to zadziała, to ci dam siekierkę do zduplikowania jeszcze. To jeszcze raz to zrobisz.
Maczetę masz?
No ale ona jest na wykończeniu, to nawet nie ma co, ona jest na dwa użycia.
Też to. Aha. No to budujemy teraz. Ej, silniki możemy tak zduplikować.
Ale to silniki tak szczerze nam na razie nie są potrzebne. Bo i tak nie mam tyle budulca.
No. To włączy się ten szmelc. Nie wiem, nie łączy się teraz. A za dużo razy chyba wyszło. Czekaj, czekaj, czekaj. No i się.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Były nierówne składy. Idzie ktoś pod prysznic? Tylko nie było. Nie.
Jestem chyba.
Ja jestem. Ej, wy zobaczyć, czy się zduplikowało.
Zobaczmy, czy się... Nie, metan się nie zduplikował. Całkowicie zniknął.
No nie, jest tu 3.
<laughs> A jest, no to...
A masz weku?
Nie. Ej, gryzie. Ale mam jak go bić. A dobra. Dobra, chodźmy już.
To nie wiem, jak to działa.
A, trudno już. Dobra, chodź.
Deska, liść palmowy, nasienie. Nasiono. Dziękuję. Na razie nie. No chodź, idziesz?
Dobra, chodźmy. Są jakieś potwory albo szczury? Gdzie idziemy? Elevator, surface access. To tutaj. A, przepraszam. Ogólnie miałem jakieś lekcje.
Najgorsze będzie labirynt.
O. Dzisiaj miałem lekcję, co nie?
Jakoś go zrobiłem. Jak spadniesz, to zdechniesz.
Jakiegoś takiego jakiegoś downa mam w klasie. Gościu, co nie? A, bo cement po angielsku miał powiedzieć, wiesz, powiedział cement, czyli to znaczy nasienie. I teraz się z niego śmiałem. I się tak zesrał, że naprawdę.
Ej, pomóż!
A nie mam się czym bić, kurde. Jakiś wielki szczur.
Czekaj, weź go!
Ale nie mam czym go bić. Mam młotek, nożyczki i
Ja mam włócznię. Leży.
kawałek.
To chodź.
Masz jakąś włócznię albo coś?
Ale to jedno, więcej nie mam. Ale mam siekierę, bo tutaj będzie tyle drewna jak coś. Żeby się zesrasz.
O, to trzeba drewno przy okazji pozbierać. Ja też mam siekierę. A, zduplikowaliśmy przypadkiem. O kurde.
To zduplikowałem siekierę tobie?
To nie, sam odłożyłem jednego tego. I się zduplikowałem. O kurde, ile to jest tych szczurów.
Ej, dobra, ja zaryzykowałem i prawie zdechłem.
Masz jakieś jedzenie? Ja potrzebuję pić.
No co jest? O, co chcesz?
No już go wziąłem.
Szejka, masz szejka. Wypij sobie.
O, dzięki. Uch. Dobra, chodźmy.
To jest strasznie dużo plastiku.
O kurde, szczur miałem. No co ty robisz? Ale ci robię CS2. O, kolejny. Ile to jest szczurów, co jest?
Uważaj, bo my nie ominiemy, tutaj jest tyle itemów. Co to jest? Część generatora.
Część generatora. Jakaś część generatora. Dobra, idę dalej. Teraz. O, tu jesteś ty. Ej, chodź. Tak. Coś tu jeszcze jest?
Tu. A gdzie ty poszłeś?
To chodź ze mną.
A to nie jest sam początek?
Idzie tu.
Dobrze.
No nie podnosi. Laga, o Boże. Czy coś z internetem. Ale...
Jakaś plantacja jest. Ej, weź podnieś tą część generatora, bo ja nie mogę, takie lagi dzisiaj.
Co?
Pamiętam network. No coś z internetem dzisiaj. Pewnie pobierają. Pierdyliard jakiś tam. <clears throat> No nie podnosi.
Ale co, tych beczek się nie da podnieść.
Nie, ja mówię <clears throat> o części generatora. Nie podnosi się nic.
A to już wszystkie części... No weź tę dupę, bo ja nie widzę. Dobra.
Dobra, dobra. Czekaj, bo ja chyba muszę kończyć, no. O, podniosło się, czekaj, odlagowało się. Jestem.
Kończyć musisz?
Nie, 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 nie. Chyba. Muszę potem do pracy domową farmę zrobić.
Ej, dobra, jak się to gówno robiło?
Nie umiem teraz tak zrobić.
Ja jakoś sam to zrobiłem, w ogóle to jest na czas.
To jakiś labirynt jest. Musisz podnosić jakieś boksy chyba.
No to jest na czas.
Na czas jeszcze.
A wejdź tam do środka.
To zbagowałem się. No jestem gdzieś tutaj.
Co jest? Ej, a wyjdź stamtąd. Aha, dobra, jak ty tam jesteś, to nie mogę używać.
Coś tu mam.
Kurde, nie wiem. No dobra, zrobiłem to.
Dobra, to idę.
Nie, nie wchodź, nie wchodź jeszcze, bo nie zrobiłem tak, w sensie mówię, że zrobiłem, bo tak.
A, mówiłeś, że zrobiłeś.
W takim sensie, że już wiem, jak to zrobić, tylko że jak zrobić, to zrobić. Dobra. Czekaj.
Już?
Dobra, no.
<clears throat>
Ej, serio można było tak zrobić?
Wodociąg?
The engines are done. People upstairs are already upset about the extreme rationing.
A, nie dało się.
Now we're at the mercy of the waves. And those rafts on the horizon are coming closer by the hour.
A, tutaj bardzo nam się gra,
I'm sealing up the reactor now.
O, szczur jakiś.
pamiętam, zbagowała.
I don't care what Captain Tully says. I really could have used you
To?
W tym miejscu nam się bardzo gra, pamiętam, zbagowała.
here, Hunter.
Ej, woda!
Debilu! No po co tam chodziłeś?
Ale bullshit. No bo surface area, myślałem, że mam iść.
Szybko.
Co będziemy musieli pływać. Zamknij. Nieważne. Gdzie idziemy?
Chodź tutaj, tutaj, tutaj. Nie wiem, ja idę tu.
A, żeby drabinką wejść do plantacji. Jest, tutaj. Jest pusto.
Jak coś, to wyżej już woda nie będzie się podnosiła.
No, czyli po drzewo teraz jak się. Dobra, chodźmy. Loading
Ty w ogóle
Smoke
bay.
itemów nie zbierasz.
upstairs. After the captain opened fire on the rafters, a damn riot broke out.
Tu jest plantation.
Some supported Tully's orders, others really did not. A smaller raft made its way into the water entrance. But there was only a kid on board. His parents were sick, I think. Poor boy isn't saying much. Tangaroa's a lost cause. We're getting out of here.
Plantacja. Wygląda jakby... O kurde, to razie pełno. Nie. Truskawka.
O, zbieraj nasiona z tego. Bo już więcej nie będzie...
Ej, bez kitu, banany są, banany są, banany są.
No więcej nie będzie już mogło tego.
Zbieram banany.
Nasion.
O, banany, banany.
Trzy taśmy, jeszcze jedna taśma.
No, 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 no! The entire ecosystem is ruined.
Szukaj taśmy gdzieś tu.
I've warned Captain Tully about this for weeks now. My contract doesn't allow me to tell anyone else, and it's eating me up inside.
Masz jeszcze jedną taśmę gdzieś?
Nie.
The banana plants won't bear nearly enough fruit, not to mention the infestations. We'll be starving by the end of the year, if not sooner.
Ja nie wiem, czy gdzieś znaleźć jeszcze. A gdzie może być?
Nie wiem, gdzieś tutaj powinna być.
Gdzieś tutaj?
Nie ma tutaj gdzieś trzy... No to ty szukaj tutaj, ja zejdę tam na dół i się sprawdzę.
O, tu może gdzieś iść teraz.
Jesteś taka.
Nie wiem. Nie, tutaj nic nie ma. Nieprawda.
O dupa.
Musimy gdzieś indziej tą taśmę znaleźć. Temperatura.
Nie, tam jest pewnie gdzieś taśma. Nie wiem, jak idziesz tutaj, to szukaj tutaj taśmę, idę tam poszukać.
To pójdę do kafeterii. A tu już tu byliśmy. W kafeterii. No to jest to z wodą. To nie. To nie wiem, gdzie to może być, kurde. Loading bay. Zobaczmy. No to nie wiem. Gdzie może być ta taśma?
Nie wiem.
Kafeteria, a ja mam iść gdzieś tu.
Jeśli coś kojarzy, tutaj były trzy drzwi.
Dobra, jestem w plantacji. No nie wiem. Czekaj, potrzebuję do kibelka. O Jezu.
Nie wiem, czy to tak zadziała, ale sprawdźmy.
No właśnie, coś mi się tak zdawało, że tutaj coś jest. To jest chyba... Ej, no to jest kolejna nie, ale to jest kolejna plantacja.
Dobra, jestem. Znalazłeś tę taśmę?
Ja nie wiem, czy to jest...
Aha, no to chodź.
Aha, my jesteśmy debilami.
Co? O, to wracaj tam. Ała. O, tu światło. O, no patrz.
Things have gone quiet. Security team still go on patrols in their ridiculous golf carts, trying to keep some semblance of order. I heard the rafters rescued some type of rat.
Jeszcze tę taśmę postawiłem.
Oh, and they strapped tasers on all the butler bots, like some kind of dumb guerrilla war upstairs. We're fixing up a boat, but there's no engine. The raft kid thinks we could take one of the golf cart engines. It's not a bad idea. Captain Tully and the investors are still up in the tower.
Ej, co tam u ciebie taśmy?
Ja gdzieś idę teraz.
I say leave them there to rot.
Jakieś schody są.
Jesteś taka hot.
O, jestem na powierzchni. W tym mieście. Co to jest?
Ta.
Jakieś roboty tu chodzą.
To otwórz tutaj drzwi od razu.
Ej, to mnie boli, co to jest? To mnie bije, co to za śmieć?
Od razu drzwi otwieraj.
Mało głupie.
Jak byłeś przy każdych drzwiach, to takie drzwi musisz otwierać.
Dobra.
Ścinaj drewna.
A tu można to drewno jest z tego wszystkiego.
No tutaj wszystko jest drewno, to jest najwięcej drewna w grze.
Może zaraz się kwiat rozwali.
Ej, zdechłem.
Jak to?
Teleportacja w bezpieczne miejsce? Tak.
A, no to czekaj. A, bo ty tak się... Kurde, to też mnie bije teraz. Ty cymbale są.
Ej, bo ja jestem koło tratwy jakby, chyba.
Bo jestem z drugiej strony. A mówisz, że z każdej strony są drzwi.
No, to musisz drzwi tylko otwierać. Jesteś taka.
To znajdę.
Idziemy zaraz na CS-a, tripaluski.
No, tylko ja muszę pracę tam zrobić. Nie wiem, czy w ogóle mogę jeszcze. Tam CS.
Co musisz?
CS, ale czekam, pracę.
To ile ty do pracy robisz?
No, cały problem. Jakby. Muszę... Jakiś tam Kadamos to jest? Jakiś tam portugalski, jakiś tam odkrywca czy coś. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem koło tratwy, tam jak się wchodzi do tego środka chyba.
Ej, grozi nam tam, dobra. No gdzie ty jesteś? Nie widać. <laughs>
To będę dostępnie jak tam.
No dobra, no znajdę cię jeszcze, no w sensie nie jest. Jesteś na wodzie czy jak?
No na wodzie, tu gdzie wchodzi na sam początek. Gdzie wchodziliśmy.
No jestem tutaj. O kurde.
I mnie tam nie ma?
No nie macie tu, no. Co jest?
O, słyszę cię.
Jeszcze nie rekin. No ale cię nie ma.
Słyszę.
Nie widzę cię.
To jest taka opcja, bo ja nic nie widzę, ja chyba cię w ogóle spagowałem. A nie, widzę coś. Coś widzę. Bardzo słabiutko.
Czekaj. No cię nie mogę znaleźć. Nie, nie wiem czemu, ale nie mogę.
A teraz gdzie jestem? O, jestem na tratwie.
No, o, tu jesteś tam.
Bo teraz uwolniłem się.
Czekaj, bo ja głodny jestem, to coś jest.
Dla zapis.